Siema widzowie, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj testujemy sobie anti-cheat na rapy na serwerze rapy kropka p l. Taki, no, miał swoje czasy świetności, moim zdaniem w sumie da, na, nadal ma. Jakby dalej tutaj gra dużo osób, dalej utrzymuje się w topce serwerów, a więc no, można sprawdzić sobie, jak tutaj sobie w ogóle radzi anti-cheat z cheaterami. Będziemy grać na... Spróbuję w sumie na wszystkich trybach, ale na pewno będziemy najbardziej celowali w boksa, ponieważ boxa to jest najpopularniejszy jakby tryb i tutaj będzie najlepiej to sprawdzić. O, dobra. Jakby ja tu mam jakieś ity, bo kiedyś tu grałem sobie z kolegą. Dał mi jakieś ity, to sobie wziąłem, ten to mam. Ale na pewno nie są to jakieś dobre itemy. Mm, dobra. Mm, mamy tutaj y, meteor... Me, cheaty meteora, nie? Dobra, e, więc tak. Sobie tu włączymy, wyłączymy sobie whitelistę na razie i sobie zobaczymy, jaka jest strefa ten. Jak wyglądają yy, chyba, jak to jest strefa bezpieczna, nie wiem. Zobaczymy sobie po prostu, jak wyglądają generatory i potem po prostu sobie damy na whitelistę rzeczy, które będziemy mogli kopać tam dzięki temu. Mm, dobra, węgiel, żelazo. O, tu jest od razu wszystko. Pyk, pyk, pyk. Dobra, to już coś tu mamy. Diamenty też na pewno, blok diamentu. Redstone, nie wiem, może coś tu będzie redstone'owe. Wiem, że chyba tu będzie jeszcze wełna, ale ja nie jestem pewien. Mm, dobra, gdzie to może to być, to gówno? A jeszcze jest chyba tu debris. O, a, emeraldy. Okej. Dobra, czyli tu są jeszcze emeraldy. Dobra, to sobie już to włączamy do nukera. Yy, emeraldy i złoto mamy, emeraldy. Jak już będzie, to już będzie mniej więcej wszystko. Jak już to jeszcze będzie trzeba bloki tego. Nie wiem, lazuryt może? Nie wiem.
Teraz jeszcze znaleźć te, emer-, te emeraldy, bo to kurde nie ma tego. Jakby tu była wyszukiwarka tego, to było zajebiście. Ale niestety nie ma. O, blok szmaragdu, dobra. Złożę. O, dobra, mamy to. No to sobie tak, wejdziemy sobie w ten generator i... Okej, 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 okej. Yy, więc tak, nie mamy jeszcze bloków włączonych. Yy, bloków tych wszystkich, tak? Tutaj złożę. Ta, nie mamy jeszcze tych wszystkich bloków tego. Tych, które kupiemy ród, czyli tam. Ej! O kurde. Mhm, no to sobie nagraliśmy, dobra. Administrator nas zbanował. Ale tak jak mówiłem, nie poddajemy się i nie będziemy chodzić tylko na jeden tryb. Wejdziemy sobie może teraz na... Na może, nie wiem w sumie na co. Tu mamy Practice'a jakiegoś. Nie, dobra, wejdźmy może na Erfa. Na Erfa sobie wejdźmy, sprawdzimy sobie, czy nuker działa. Spróbujemy sobie znaleźć jakiegoś killa, jakby friki. Aha, czyli mam wszy-, na wszystkie tryby ban-, bana. Ja pierdolę. Chyba tak. O, no to, no to króciutki odcinek, tak? <laughs> Nie, dobra, żartuję. To sobie wbijemy jeszcze na jeden serwerek. No to jak nie rapy, to sobie na coś innego wbijemy, bo mamy bana na siedem dni w takim razie. E, no to poczekajcie widzowie, ja już wbijam na kolejny serwer. Dobra widzowie, wbijam na tabmc kropka p l, co jeszcze tu poczytujemy. Poczytowałbym na Gencashu, ale wam coś pokażę. Czekajcie. O, o właśnie, właśnie. Konsola mnie tu zbanowała. <laughs> Na Gencashu. No to może sobie spróbujmy tutaj znaleźć coś innego i tu będzie coś takiego, gdzie będą jednak grali ludzie. Survival jeden dwadzieścia kropka jeden, kurde. Dlaczego jeden dwadzieścia kropka jeden? Bo ja nie wbiję tak to. Nie ma szans. A jednak wbiję. O. No dobra, no to w takim razie tu się... Nie, nie da się wypychać. Będę tak to zaciekawił tutaj to. Topki. Mhm. Dobra, a czy tu mamy killaurę? Mamy na pewno killaurę.
Max targets pięć może być nawet. Range na maxa sobie dajemy. Walls range też na maxa. To sobie damy both, dobra. Pod bindę sobie to damy, dobra. <clears throat> Dobra. Przyjmiemy sobie w losowy teleport. A czekajcie, nukera trzeba teraz jeszcze dostosować na ten tryb. <clears throat> Jezus Maria. Kurde, chory jestem. No to nie, fa nie fajnie, nie fajnie ogólnie. Dobra, tutaj to wszystko. Dirt, tutaj bruk, deseczki, wszystkie. Dobra, żwir, podejrzany żwir, to wszystkie złoża. Mhm, dobra. Co my tu jeszcze mamy? Dalej, dalej, dalej schodzimy. Lapis lazuli, dobra. Lapis, blok lapisu też. Yy, bloki diamentu, złoża diamentów. <clears throat> Matko. Złoża redstone'a. Yy, emeraldy jeszcze. Pyk. Yy, dobra, to, to, dobra. I to chyba będzie już wszystko. Okej. Okej. Okej, okej, okej. Taki fajny. Jak na razie fajnie idzie. Ale mogę się wkopać na dół, czy nie za bardzo? O, dobra. O Jezus Maria. Po co to są te water cave? Okej. Tym. Okej, pyk, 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 dobra. O! O co znalazłem? Mega big win. Dobra, patrzcie na tego. Kurwa! Brawo ja. Dobra. Ogólnie jestem naprawdę mocny na, na tych trybach. A, no fall mogę sobie jeszcze włączyć. Sobie zobaczymy, czy działa w ogóle. Zobaczymy sobie, czy działa. Nie działa, dobra. Czyli jednak coś tu jest ten anti-cheat. Dobra, czekajcie, ja sobie tylko włączę tak dirta stąd, bo i deski na pewno, bo to się będzie kopać pierdyliard lat kilofem. <clears throat> No i dlatego się teraz wkopię szybko. Włączymy sobie tam jakiegoś X-raya.
Okej, dobra, tu, o dobra. I lecimy w dół. Tylko może sobie zmniejszę dystans tego nukera, żeby on nie kopał w ten, na boki, tylko w dół. <clears throat> No, tylko że oczywiście jest to niemożliwe. Halo, halo, nuker. Nuker. Mod all, dobra. O kurde. No. Dobra. X-ray sobie też włączymy. Weźmy sobie też binda dajmy. Okej. Okej, co my tu mamy niby? Że, aha, piasek. Dlatego się nie chcesz przekopać. Aha, tu piasek jest cały czas. No to my się wkopaliśmy, a tu piasek. No to fajnie. A, bo to jest coś takiego. Czekajcie, ja sobie wyłączę ten autoklika mam jeszcze. Taki pomocny w sumie trochę. Autokliker, o. Binda sobie damy pod B, dobra. Nukera miałem włączonego jeszcze, dobra. Mhm, no i to tak, takie coś wygląda. Water Cave oczywiście, dobra. To się tu wkopię, przykopię szybko. Już mam wszystko pod bindami. Okej. V. Halo. Czekajcie, bo ja się nie mogę ruszyć. O. A, rudy miedzi też nie mogę wykopywać. To też ciekawe. <clears throat> O, ile tu miedzi. Ale oczywiście... A nie, jest tu. Już myślałam, że nie ma złoża miedzi tutaj. Że jest tyle rzeczy z miedzi, a nie ma złoża miedzi. Dobra, czyli tak, lecę sobie na nukerze. Trochę mnie cofa, ale moim zdaniem nie jest to takie cofanie akurat. Mm, ten. Takie mocne cofanie, że na luzie możesz sobie pokopać tym nukerem. I że bardziej to mnie po prostu cofa, bo mamy tutaj włączone... O, rotate.
O, pa patrzcie jak lecę. Bez X-raya. Z X-rayem. Bez X-raya, z X-rayem. Dobra, tu muszę się szybko przekopać, bo ja się uduszę tak to. Kurde. Weź. Aha. To poczekajcie, się zabagowałem. Ej! Nie! Zjebna, jebna, ja pierdolę, ja jebnę, kurwa. Się coś zjebało. Killaura? Czekaj, co ja miałem włączone? <laughs> Dobra. Ogólnie jest to mocne na tych trybach. Jak widzicie. <clears throat> Dobra, może tak. Ogólnie może pójdźmy najpierw po diamenty jakieś. Żeby się szybko uzbroić i żeby tu się też z kimś poklepać. Bo jednak chcemy tu też sprawdzić Killaurę. Bo Killaura w sumie no to jest taki cheat mocny, który czasami nawet bardzo ułatwia rozgrywkę, dlatego no tak chcę go sprawdzić, ale też nie będę szedł na jakichś wystakowanych ludzi jak ten, kurde, w skórzanym secie z kita, tylko pójdźmy może w jakimś też z klasą, nie? Bo to też tak nie dałoby rady z takim setem. <clears throat> Dlatego tak wolę z jakimś lepszym setem pójść. Okej, dobra, sobie kupujemy diamenty. Nikt, nikt o tym nie wie, żaden administrator, bo nikogo nie ma. Dobra. A więc na razie możemy pokopać. To się przekopiemy jakiś cave'ik. A w ogóle umarłem zero razy X D, a ja umarłem z dwa razy już. Okej, mamy jedenaście diamentów, to jeszcze je-, jedziemy, jedziemy. <clears throat> Dobra, się wkopujemy jeszcze głębiej. Tu jest lawa. Jezu, Killaurę włączyłem. Przez przypadek. Ale w sumie nie miała kogo bić. No to w sumie tak tam mogę ją mieć cały czas włączoną teoretycznie. Dobra.
Tak szczerze, ten, dobra, mam osiemnaście diamentów już. To jest już w sumie trochę diamentów, ale potrzebujemy jeszcze na mieczyk, chociaż diamoksowy. Czyli wykopię pewnie tą rudę i już będę spadał, się stakować. I pójdziemy sobie przy linii na spawnie. Spróbujemy tam kogoś zdropować na killaurze. Może się uda, byłoby śmiesznie. No i ogólnie to zobaczymy dzięki temu, czy tu, ma, to, czy tu mamy anti-cheata, czy jednak nie. Pyk, dobra. <clears throat> Tu patyk, miecz, mieczyk mamy, dobra. Okej, pyk, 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 dobra. Okej, jeden diament został na łopatę. Łopatę robimy, o. Przyda się na sto procent. Kurde, przyda, dobra, walić, w sumie nie potrzebuję tego, że... Dobra, włączymy sobie gammę, nie wiem po co, ale sobie włączymy. No i co, możemy iść sobie. Mamy tego, mamy tą killaurę? Wyłączymy ją na razie. Dobra. I mam killaurę pod C, dobra. Może tu ktoś wyjdzie na mnie. O, cześć, mi się pysie. Uuu, uuu. O kurde. Dobra. No więc tak. Cofa. Mocno w miarę cofa. Co tu mamy? E, ja chcę to. Albo to. Dawaj mnie to, nie tak. Dobra, dawaj to. Dobra. Ogólnie bardzo cofa. E, ale ja widziałem, że jakiś chłop pisał, chce, kto chce do działki. Kto do działki? Kapir. Dobra. M S G. Kapir. dwa dziewięć siedem. Mogę do działki? Ciekawe, czy ten, czy mnie weźmie do działki.
<laughs> Tam se jakiś chłop lata, a ja se kurde biję na kilorze ludzi. S? Ale ja gotuję. A ja się mogę obracać? O, mogę. Mogę w tamtą? Nie chyba. Ej, kurde, jakbym miał elytrę, bym sprawdzić, czy działa Elytra Swapper, ale to raczej działa. Elytra Swapper na pewno działa. Jest tu fast place może? Fast... Fast place? Airplace? Ej, w sumie, kurde, mogę... Dobra, idziemy na R T P sprawdzić, czy działa ten scaffold. To jest w sumie też ciekawy cheat. Czy działa tutaj. Weźmie, wy, wy, zbijemy się na jakąś wysokość, żeby się nie zabić, jakbyśmy spadli. O, albo do wody najwyżej będziemy spadać. Dobra. Scaffold. Co brat gotuje? Mm, Ten scaffold tak no nie za bardzo. Bez rotate'a może. A head distance jeden, tower speed tyle, closest blocks range osiem. Dobra. Lines. Dobra. Yy, binda nie będziemy dawali. Blocks. To też nie, blacklist nie. Dobra. Ale essa.
Dobra. Więc ogólnie w sumie scaffoldzik działa. Tak, biorąc pod uwagę tutaj na, ten, te testy. Scaffold. No i co, lecimy jeszcze raz. Scaffold pochodniami. Aj, nie działa, szkoda. <laughs> Scaffold pochodniami. I w ogóle pokaż mi tą działkę, mnie tak... Zobaczymy, czy ma fajną działkę. Jakiś K C skuter, K C skuter. Co brat gotuje? Kurde, mogę tam wejść? Chyba nie mogę. Brat mi chyba nie pozwala tam wchodzić, a ja wejdę jakoś. Kuźwa, ty gnoju. Znalazł się snajper. Wow, skrzyneczki. Japan. Ciekawa działka, ciekawa. Nie powiem, że nie. O, to też bardzo ciekawe. Japan, Japan, Japan. Jakieś główki. Kopalnia. I wchodzimy tutaj na górę. Co to, co to? Ej, ona ma dziurę! A! Ona ma dziurę w głowie. Po co to zrobili? Ło, co to za Kongo było? Ty. Czemu to mnie nie bije? Ciekawe w sumie. Aaaa! Te. Ale w sumie nie przemyślałem na rapach tego, że może być admin na serwerze. Nie sprawdziłem tego. Dobra, kurde. Nie wiem, może jeszcze jakiś fajny, fajny cheat w sumie. Auto armor? No w sumie to już ten, to jest już taki cheat. Ta działa. Jezus Maria, napisałem do tego typa, czy mogę te działki X D. Jak? Jak to nie ma działać, bo ja nie rozumiem. Auto, to tam autotrap?
Co brat tu budował? Ja cię nie mogę. Dobra, kurde. Wiecie co? Chyba to będzie na tyle z dzisiejszego odcinku z cheatowania, bo nie czuję się też na siłach. Ale w sumie bardzo fajnie się cheatuje. A ty... Czekaj. A, bo to jest... Dobra, już rozumiem. Dobra. Widzowie, fajnie się cheatowało. Zostawcie subika i lajka, jeżeli wam się podobało cheatowanie. Mam nadzieję, że wam się to spodoba, taka seria ogólnie ten cheatowanie na serwerach. Sprawdzanie ich anti-cheata. Yy, no więc co, zostawcie suba i lajka i siema, elo.